Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali z Młodym P w glutka. O kur...
Siemano widzowie, zasubskrybujcie kanał Młodego P i Ketra i zostawicie oczywiście komentarz jakiś miły napiszcie, subika to tak, wraz z łapeczką do góry, a jak zostawicie jeszcze do tego dzwoneczek, to będzie widzowie bailando, widzowie normalnie bailando. Co tak u ciebie zacina? Ja zawsze nie rozumiem.
No bo jest obciążenie dysku. Uwierz mi, że ten komputer ma z 5 lat może. Jak nie więcej.
No, u mnie widzowie oczywiście lepiej, wszystko nowe.
No bo to jest komputer z 2025 roku. Czy z jakiego?
Piątego
No z 2025.
roku komputer.
No.
Ta.
To jest laptop z 2025.
To?
Nie, ten twój.
No właśnie, u mnie wszystko nowiutkie.
No dlatego!
U mnie wszystko nowiutkie. Klawiatura nowiutka, mikrofon nowiutki. U mnie...
Nie, ale ja teraz poważnie mam lepszy mikrofon. Ej, bo...
Masz lepsze, ale ja mam nowsze.
No, ale poczekaj, bo...
To jest, skacze się W.
No, ja strzałkami jestem. Czekaj, bo ja...
Znaczy, czyli ty masz...
No nie, no my jesteśmy jakby połączeni, czy co?
Kurde.
Dobra. Jestem graczem drugim.
Ty ci wyleciało okno.
<laughs> Ja wiem, bo to tak działa. Ej.
No halo! Widzę, tutaj będziemy tylko gadać, bo tutaj nic się nie dzieje.
No. O, ale się rozłączyliśmy.
O, tak.
Wyregulowałam tak, widzowie, żeby wam było przyjemnie, żebyście mogli muzyczkę słuchać. O, ale w slow motion lecisz.
Tak, wcale nie.
O. No daj.
No znowu!
A bo to trzeba się rozpędzić.
Aha, no tak. Dobra, ty tutaj zostań, ja na początek.
Ej. Nie, to na początek. Dobra. O nie, nie trzeba skakać i...
Widzę, ty... To jest jakiś żart.
Nie, proszę, proszę, daj, daj, daj radę. Nie no, widzowie.
Widzę, tutaj tak wolno się wszystko porusza.
Nie. Ale to jest taka piksel...
No! Stary, stary, stary! Udało mi się!
Nie, nie udało ci się.
Jest!
Weź tam na mnie zaczekaj.
Dobra, ja czekam, widzę, na Ketra, a w tym czasie sobie umówimy, widzowie. Bardzo wam dziękuję u mnie za 118 subów.
I przeganiamy młodego P.
Nie, nie przeganiamy, ty masz 101, nie, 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 nie widzę, nie, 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 nie przeganiamy ten, ja przynajmniej nie byłem taki chamski na filmach.
Tak, przeganiamy, widzowie. Tak.
Ja nie mówiłem, ja nie mówiłem, że przebijamy.
Ale przeganiamy. Widzowie, teraz klikacie szybko ten przycisk subskrybuj. Ten biały przycisk subskrybuj, bo będę...
U mnie też, proszę podłóż Ketr opis do mojego kanału.
Pierwsza linia w opisie. Proszę. No proszę cię, Ketr.
Mogę zrobić pierwsza linia w opisie do mojej piosenki.
Dobra, ja zrobię do mojego. Widzę, zasubskrybujcie. Nie bądźcie jak Ketr i nie ten, tylko bardzo by mi było, gdybyście, bardzo miło by było, gdybyście zasubskrybowali u mnie i żebyśmy dobili 120 subów, bo widzę, sorry, że wczoraj nie było.
Ale nie, widzowie, u mnie też zasubskrybujcie, bo... A widzowie, my na 500 subów robimy mocną rzecz, także widzowie subskrybujcie.
Co ty przepowiadasz, powiedz mi? Masz mniej subów ode mnie, a już przepowiadasz 500 subów. Ja widzę, też robię...
Tak, bo to ma być właśnie taka liczba.
Ja też widzowie robię...
Ej, ale to jest nie...
Ja nie, poczekaj. Ja też robię na 500 subów, na 1000 subów oczywiście, na 200 subów też. Widzę, ale sorry, że nie było wczoraj filmiku i przepraszam też, że nie było z kamerką, ale przyjdziemy dopiero we środek, a dzisiaj normalnie będzie film.
Ej, bo poczekajcie, to nie jest twój kanał.
No tak, ale ogólnie na moim kanale.
Bo połowa widzów nie jest na twoim kanale. No ja nie mogę!
No ale widzę, wpadnijcie sobie teraz na mój kanał.
To widzowie, ja wam... Gdzie jest ten pilot? Puszczę wam piosenkę moją w tle.
Moją, proszę cię, Ketr.
<laughs> Dobra, nie, bo to leci ten. Nie, bo...
Proszę.
Ale bo to się sprzęgla.
Aha, no to widzę
O, ameno, dorime, me, me, me.
Co ja muszę tutaj robić, powiedz mi? Wyjście z tej górki. I teraz spamuj, spamuj!
Proszę, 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 proszę. Nie!
Serio, rozpędź się o stąd.
Dobra, ja tam idę. Nie no, widzowie, to...
Ja widzę, ja dzisiaj podłączam sobie monitor.
<laughs> Ja to... Nie, ja to tutaj...
Trochę dalej jeszcze.
Ja to...
Już.
Lecimy z tym koksem, widzowie. Dobijamy 500 subów, dobijamy 500 subów.
Uuu.
To jest nasz koko.
Ja ci teraz zrobiłem 500 subów.
Uwaga, widzowie, teraz klikacie ten przycisk...
U mnie u Ketra! U mnie u Ketra!
Przycisk subskrybuj, jeżeli teraz wejdę. Proszę, proszę, proszę.
U mnie u Ketra!
I widzowie, klikacie przycisk subskrybuj.
Yes!
Nie ma teraz żadnej wymówki.
Tak, u mnie i u Ketra, widzowie, pamiętajcie.
No, dobra, ale...
I teraz trzeba S. U mnie jest, u ciebie...
No. Pomniejszaj się. Tum, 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 tum.
To jest akurat łatwe. Tung, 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 sahur.
O, Gaśnicini,
Nie.
jak to było? Bo widz mi w komentarzu napisał gaśni... Nie wiem, ty...
Nie, ja już nie pamiętam tego.
Jak to było? Ty wiesz?
Nie, ja też nie. Bombini gaśnik. Nie, nie pamiętam.
Ej, bo my się nie możemy tu przelać.
Robertini gaśnik.
Robertini gaśni... Nie.
Grzeguzini gaśnicini.
Grzegozini gaśnicini. Nie.
Tak, to było Grzeguzini.
Grzegozini gaśnicini. Tam jest meta, tam jest meta, ja będę pierwszy, widzowie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto będzie pierwszy, jak obstawiacie.
Jakby co, to ja jestem P1, ten P2 to jest Ketr.
No, o.
Halo, halo, czy my się zaklinowaliśmy?
Oj, oj, lecisz.
O, dobra, widzowie, obstawiajcie teraz w komentarzach, piszcie szybko komentarz. Co ty? O, ty się rozleciałeś!
Co?
<laughs> Nie wiem jak! Widzowie, piszcie w komentarzach, kto teraz wygra, a przypnę wam serduszko.
Ty, ale co to było?
Nie wiem. O, widzowie, jak zagłosowaliście na mnie, to brawo, bo wygrałam właśnie.
Aha. To
Ej, ja nie wiem, dobra, ale nie!
na pocieszenie to zostawcie młodemu powi zostawcie subika, widzowie, na pocieszenie, bo płaczę.
Proszę mi tu nie udawać dzisiaj, nie?
Dobra, dziękuję za gąbkę.
Nie, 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 dobra, nie tykaj mi mikrofonu. Jeszcze brylok mi
A właśnie, że będę. Halo widzowie!
Wiesz, jak to teraz musiało pójść? Dobra. Skipa, skipa.
Dzień dobry, witajcie już 100 tysięcy. Widzicie, że ten rap nie jest robiony dla pieniędzy z tego miejsca w
Więc widzowie, jak wbijemy u mnie 10 tysięcy, to...
To co, pokazujesz twarz?
Nie, to na 500 tysięcy pokazuję twarz.
Ile?
Tyle, ile masz w głowie. Ej, bo ja sobie kostkę Rubika układam.
No właśnie, słyszycie to, widzę?
Ej, a symry to jest.
To, ASMR. O, miałeś jedną ściankę.
Ale nie.
Grzegorzinika. Będę szybciej od ciebie.
No bo ja układam. Dobra, nie układam tej kostki Rubika. Ja lecę. Tum, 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 sahur.
Dobra. I o co to chodzi teraz? Absurd this time to guest.
Szybko do tego płynu, daj, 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 daj.
Daj, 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 mi.
Mi, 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 mi.
Nie dasz rady.
Nie, dobra, to ja tutaj czekam. O! Uwaga.
Teraz, teraz, proszę.
Dostałem płyn, dostałem płyn!
Proszę, proszę, proszę.
Dostałem płyn! I się powiększyłem.
Do mnie, do mnie, do mnie.
Na wskaźniku tutaj po prawej stronie to jest mój wskaźnik glutkowości, widzowie. A w sumie, co ja wam tutaj pokazuję?
Ojej, paka, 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 paka. Paka, maka.
My już w to graliśmy, widzowie!
Ojej, paka. Jest, widzowie, no ja też.
Ale grubaski jesteśmy.
Ja teraz jestem takim samym
Uhu, lecimy tu na górę.
grukiem jak Ketr.
O, widzowie, za pierwszym razem elegancko. Dobra, ja tu daję na...
Ja przywalę w to.
Ja czekam na ciebie, żebyś ty miał ekran jeszcze.
Poczekaj, wiesz co, Ketr? Ty tam sobie stój, a ja tutaj poczerpię trochę slajmika.
No. Nie! A jeżeli to tak działa, że ty będziesz taki gruby jak ten...
Ale i tak później trzeba iść do dołu, więc trzeba się zmniejszyć. I wypluć to wszystko. Ale to tak może działać, że ciekawe jaki jest największy. Tum, tu, tu, du, du, tum.
Proszę, proszę, proszę. Jak teraz dolecę, zostawiacie suba.
Tak, na moim kanale.
Na moim.
Na moim też.
Tak.
Znaczy, teraz widzowie nie zostawią suba.
Ale nie doleciało. Dobra, ale widzowie, to jeszcze raz. Macie trzy próby. Mam trzy próby.
Trzy próby.
Dobra, rozpęd o stąd.
To ja sobie poukładam kostkę Rubika. Jak tu jedną ściankę, gdzie to jest? A tutaj, to ja wiem, to ja wiem.
Tutaj masz.
To trzeba tutaj przekręcić.
Dobra, i teraz widzę. Wykopam na chwilę.
Bierzesz tak, a nie.
Czy uda mi się? Widzę, jak uda mi się, to zostawiacie suba na kanale Ketra i na kanale Młody P. Nie!
O nie! Jak to ułożyć? O nie. Ej, mam problem. A wiem jak, wiem jak, wiem jak.
Proszę, proszę, doleć.
O dobra, jest! Jedna ścianka ułożona, widzowie. Mamy niebieski, prawda?
Tak, ja bym pokazał na swoją kamerkę.
No, ale nie ma tu kamerki, niestety.
Dobra, widzę, ja już chyba naprawdę się wynudziłem.
Na 500 tysięcy będzie kamerka, widzowie.
500 ile?
Tysięcy! O, wypluskałeś się.
Ty!
Zszedł z ciebie ten. Musisz jeszcze pozbierać tą maź zieloną. No to jeszcze poukładam kostkę Rubika. Turum, tum. Tum, tu, du, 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 dum.
Ta, czemu z ciebie nie wyleci?
Bu, du, dum. No bo jak klikniesz strzałkę w dół, no to wyleci. Kropelka i to potem kropelkę. Dobra, ja tu teraz układam zielone to najlepszy kolor. Układam zieloną ściankę. Dobra.
Jest, widzę, udało mi się schwytać to.
Dobra, teraz tutaj tak to trzeba obkręcić.
Dobra, widzę, i teraz widzę, musimy... Na tej rurze to będziemy teraz skakać.
Nie, dobra, tutaj nie ma.
Jak to zabrzmiało.
Okej, teraz tutaj.
Dobra, widzę, jak nie dolecimy, to nie zostawiacie suba, jak dolecimy, to zostawiacie.
Tak, na obu kanałach.
Na obu kanałach. Nie! No proszę cię!
No możesz się postarać.
Dobra, Ketr, a ty nic nie robisz, więc...
Ale co nic nie robię? Ja układam kostkę Rubika.
Aha.
Tylko widzowie niestety tego nie widzą, ale układam, prawda?
No, nie układasz wcale.
No, co za... Ej, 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 ej. No ale weź teraz...
Mówię prawdę.
Mhm, no na pewno.
O, i teraz mam jeszcze większą masę.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mi... Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mi wierzycie, że układam kostkę Rubika, no bo sami to słyszycie.
Uuu.
No to...
I co, teraz tylko ruszasz kostką Rubika, nie układasz.
A teraz? Teraz układam.
Proszę cię, slajmik.
Tum, tu, tu, du, dum.
No nie! No chyba sobie żarty robisz.
Du, dum, dum.
No patrz na to, Ketr.
Dum, du, du, du. Ja już ułożyłem zielony.
To... No co jest grane?
<laughs> Ja już...
Widzę, ja chyba już musimy kończyć. 12 minut.
Co jest? Przecież my dopiero jeden poziom przeszliśmy. Ja już ułożyłem dwa kolory, nie? Zielone jak te glutki nasze.
Co widzę, to widzę, już kończymy.
<laughs>
Będziemy teraz drugą...
Nie, jeszcze nie kończymy.
Jeszcze nie? Dobra.
Musisz to przejść. Tutaj! O, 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 o!
Jak przyjdziemy, to zostawiacie suba.
Proszę, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Nie!
Ja się przesunę trochę. Jest!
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 No!
Dobra, ja odkładam.
No co wleciałem, kurde!
Ale i tak musi wylecieć teraz. No bo patrz, do dołu trzeba iść.
No to... Ty, chyba za dużo.
Dobra. Uhu, lecimy. Lecimy i teraz tutaj ja się muszę pomniejszyć i wywalić z siebie to. Ach. Wciśnij się glutek tutaj. Glutek się... Czemu ja mam trzy <laughs> Miałem trzy oczy przez chwilę. Dobra. Ale lecimy. Nie chcę żadnej reklamy. O nie, to są te lasery. Nie, to są lasery.
Dobra, już 13, to już kończę.
Dobra, no to widzę, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też i jak udostępnicie ten dalej też będzie bailando z głowy, za to dziękuję, no a co, no ja się z wami żegnam, także cześć i pa!
Tak. Oczywiście. No. No, naprawdę. No, nara, widzowie.